Sąd przed Wielkim Białym Tronem to temat, który często budzi uczucie zniechęcenia i rozczarowania z powodu szerzącej się obecności zła i niesprawiedliwości w dzisiejszym świecie. W związku z tym często zadajemy sobie pytanie, czy kiedykolwiek będzie sprawiedliwość dla tych, którzy dopuścili się takiego zła? Czy ci, którzy żyją sprawiedliwie, otrzymają nagrodę? Odpowiedź, jak znajdujemy w Objawieniu 20:11-15, brzmi zdecydowanie tak. Ten fragment biblijny zapewnia nas, że nastąpi sąd ostateczny. Chociaż wierzący nie będą sądzeni w tym konkretnym wydarzeniu, niezwykle ważne jest, aby zastanowić się nad sposobem, w jaki obecnie żyjemy, ponieważ życie, które prowadzimy, będzie podstawą tego sądu. Jednak wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tej rzeczywistości lub po prostu nie przejmuje się tym i prowadzi swoje życie, nie myśląc o wiecznych konsekwencjach. Działania te często odzwierciedlają zachowania, które można określić jedynie jako piekielne. Żyjemy w czasach, w których granice moralne i etyczne coraz bardziej się zacierają. Rozróżnienie między dobrem a złem jest często zamazane przez subiektywne interpretacje i osobiste pragnienia. W takim środowisku łatwo stracić z oczu fakt, że nasze działania mają głębokie konsekwencje nie tylko dla naszych bezpośrednich okoliczności, ale także dla naszych wiecznych przeznaczeń. Kiedy patrzymy na stan świata, nie sposób zignorować wszechobecnego poczucia niesprawiedliwości. Korupcja, chciwość i okrucieństwo zdają się dominować w codziennych wiadomościach. Bezsensowne akty przemocy niszczą życie niewinnych ludzi, a potężni często bezkarnie wykorzystują bezbronnych. Scenariusz ten wywołuje przytłaczające poczucie beznadziei, sprawiając, że zastanawiamy się, czy sprawiedliwość kiedykolwiek zwycięży. Jednakże objawienie 20:11-15 trzeźwo przypomina nam, że nastąpi ostateczne rozliczenie. Ten fragment opisuje ostateczny sąd, na którym wszystkie czyny, zarówno dobre, jak i złe, zostaną wzięte pod uwagę. Jest to potężne przypomnienie, że żaden zły czyn nie pozostanie niezauważony, a żaden dobry uczynek nie pozostanie bez nagrody. Ta obietnica Bożej sprawiedliwości powinna skłonić nas do uważnego rozważenia naszego życia. Czy żyjemy zgodnie z naszymi wartościami moralnymi i duchowymi? Czy przyczyniamy się do problemów świata, czy też staramy się być częścią ich rozwiązania? To pytania, które musimy zadawać codziennie. Ponadto konieczne jest uznanie roli sumienia i odpowiedzialności w naszym życiu.
Wielu żyje tak, jakby ich działania nie miały żadnych konsekwencji, jakby liczyło się tylko tu i teraz. Ten krótkowzroczny pogląd skutkuje życiem bez celu i kierunku, którego motywacją jest natychmiastowa satysfakcja, a nie trwałe spełnienie. Życie, za które będziemy sądzeni, dzieje się właśnie teraz i to jest istota przesłania, które chcę przekazać. Życie, za które będziemy sądzeni, jest przeżywane właśnie teraz. Jednakże szatan zwiódł wielu, wierząc, że sąd nie nadejdzie. Często o tym myślę. Patrzę na otaczających mnie ludzi i serce mi się kraje. Wiem, że pewnego dnia będą musieli zdać sprawę ze swojego życia przed wielkim białym tronem w niebie. Nasze ludzkie umysły nie są w stanie pojąć wielkości i powagi tego dnia. Nasza wyobraźnia nie posiada kreatywności ani mocy, aby wyobrazić sobie wydarzenie na taką skalę. Wyobraźcie sobie każdą osobę, która kiedykolwiek żyła, każdą osobę obecnie na ziemi i każdą osobę, która dopiero się narodzi, a wszystko to zebrane w jednym miejscu, jednego dnia. Każda rasa, każdy kolor, każde pokolenie będzie obecne. Ci, którzy są w głębinach piekielnych, zostaną wyprowadzeni na powierzchnię i wszyscy mieszkańcy Hadesu zostaną wezwani. To, co zobaczą, zaskoczy ich, wielkiego sędziego zasiadającego na tronie i gwałtowny dźwięk, gdy niebiosa i ziemia uciekają przed tym, który zasiada na tronie. Bóg Wszechmogący stanie przed nimi w całej swojej chwale. Nie będzie wówczas miejsca na pokutę i odpuszczenie grzechów. To jest ostateczna ocena, coś przekraczającego to, co możemy sobie wyobrazić. Jest to moment najwyższej odpowiedzialności, w którym ujawnione zostanie każde działanie, każde słowo i każda myśl. Ta scena powinna nas skłonić do głębokiej refleksji. Czy żyjemy w sposób, który przygotowuje nas na ten nieunikniony dzień? Czy zdajemy sobie sprawę z głębokich konsekwencji naszych codziennych wyborów? Istotne jest, aby żyć ze świadomością nadchodzącego sądu, szukając prawości i przebaczenia, póki jest jeszcze czas. W Księdze Objawienia 20:11-15 czytamy: Ujrzałem wielki biały tron i zasiadającego na nim. Ziemia i niebo uciekły przed ich obliczem i nie znaleziono dla nich miejsca. Widziałem też umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem i otwarto księgi, księgę życia. Osądzono zmarłych według ich uczynków, zgodnie z zapisami w księgach śmierci i Hadesu, wydali umarłych, którzy w nich byli. Każdy został osądzony według tego, co uczynił. Potem śmierć i Hades zostali wrzuceni do jeziora ognistego. Jezioro ognia to druga śmierć. Ci, których imiona nie zostały zapisane w Księdze Życia, zostali wrzuceni do jeziora ognia. W tym kontekście Księga Życia jest zapisem imion tych, którzy będą żyć z Bogiem na zawsze w niebie, zbawionych. Wyrok Wielkiego Białego Tronu opisany w Apokalipsie jest sądem dla niewierzących. Z tego fragmentu jasno wynika, że nikt obecny na tej rozprawie nie będzie miał swojego imienia w Księdze Życia. Wyobraź sobie ojca obserwującego proces syna przed Wielkim Białym Tronem i nie mogącego nic zrobić, aby mu pomóc. Prawda jest taka, że tego dnia będziesz żałować. Syn mógłby zapytać ojca, dlaczego nie traktował Kościoła poważniej. Każdego dnia musimy pamiętać o rzeczywistości, w której jeśli wyznajemy Chrystusa, nasze życie jest świadectwem dla otaczających nas ludzi. Jest świadectwem dobroci Boga, a sposób, w jaki żyjemy, może prowadzić innych do Chrystusa. Nasze działania mogą wpłynąć na to, że nasze dzieci, małżonkowie i rodzeństwo będą szukać zbawienia. Niektórzy jednak nadal prowadzą swobodny, chrześcijański tryb życia. Chociaż to nie ja decyduję o czyimś zbawieniu, rozważ wpływ swojego przykładu na ludzi wokół ciebie. Jeśli uczestniczysz w każdym piątkowym spotkaniu modlitewnym, twoje dziecko może pewnego dnia zobaczyć twoje oddanie Bogu i pomyśleć, może w tym chrześcijańskim życiu jest coś więcej i może zostanie zbawione. Twój brat lub siostra mogli zobaczyć twoje zaangażowanie i myśleć tak samo, szukając zbawienia. Głoś Ewangelię wszystkim wokół siebie. Nigdy nie jest za późno. Uratuj ich od płomieni piekielnych dzięki Ewangelii. Kontynuuj zasiewanie ziarna Ewangelii w sercach ludzi. Módlcie się nadal za swoich bliskich, którzy jeszcze nie znają Chrystusa. Nie rezygnuj z nich i nie idź sam do nieba. Twoje życie może być potężnym świadectwem. Każdy czyn, każde słowo może odzwierciedlać Bożą miłość i łaskę. Żyj z celem, wiedząc, że Twoja wierność może zainspirować innych do szukania Chrystusa. Niech wasze życie będzie latarnią nadziei i świadectwem przemieniającej mocy Bożej miłości. Na wielkim białym tronie ci, którzy jedynie chodzili do kościoła, którzy przybierali formę pobożności, ale zaprzeczali jej mocy, oraz ci, którzy odrzucili zbawienie, wszyscy będą żałować swoich czynów. Na wielkim białym tronie nie ma dobrych nagród i nikt nie zostanie przyjęty jako wierny sługa. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie strach przed Bogiem, który przejmie kontrolę nad tym dniem? Wierzę, że tego dnia zobaczymy stronę Boga, jakiej nigdy wcześniej nie widzieliśmy. W Księdze Objawienia 21 czytamy: I widziałem wielki biały tron I zasiadającego na nim, przed którego obliczem uciekła ziemia i niebo, i miejsca dla nich nie znaleziono. Rozważmy następujące zdanie. Przed którego obliczem uciekła ziemia i niebo. To jest sędzia, wielki Stwórca, Alfa i Omega, El Shaddai, Elohim, Adonai, Abba, El Elion, Bóg Wszechmogący, potężny Stwórca, który istnieje od wieków na wieki, który nie zna początku ani końca. On będzie tego dnia sędzią. Nie chcę być sądzony na wielkim białym tronie. Powinniśmy tęsknić za tronem sądowym Chrystusa. Nie chcę być pełen żalu. Chcę otrzymać nagrodę od Jezusa. Chcę tej chwalebnej korony, która uczyni mnie królewskim kapłanem. Chcę odkupienia, tego uwielbionego ciała, korony życia, korony niezniszczalnej, korony sprawiedliwości, korony chwały i korony radości. Chcę, żeby Jezus powiedział do mnie: dobrze, mój dobry i wierny sługo. Chcę, żeby Bóg był ze mnie dumny. Chcę, żeby Król Jezus powiedział do mnie: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Chcę, żeby moje imię zostało wywołane podczas pochwycenia. Chcę widzieć, jak święci, którzy umarli w Chrystusie, zmartwychwstają. I chcę wiedzieć bez cienia wątpliwości, że ja zmartwychwstanę zaraz po nich. Chcę być z moim Królem na całą wieczność. Chcę wielbić mojego Pana Jezusa Chrystusa przez całą wieczność. Chcę Mu podziękować za to, co zrobił dla mnie na krzyżu. Chcę, żeby Bóg powiedział: jesteś posłusznym dzieckiem. Chcę być osądzony na sądzie Chrystusowym. To jest to, za czym powinieneś tęsknić. Wielki Biały Tron nie jest miejscem, w którym powinieneś chcieć się pojawić. Nie pozwól, aby diabeł sprowadził cię ze ścieżki, przez co będziesz żałować w dniach ostatecznych. Wyobraźcie sobie sceny sądu na wielkim białym tronie. Biblia mówi, że będą tam wielcy i mali. Wyobraźcie sobie ludzi z różnych regionów świata, różnych kolorów skóry, ras i języków, wszyscy stojący przed tym tronem, przepełnieni bojaźnią Bożą z powodu Jego wszechogarniającej obecności. Zobaczycie pastorów, samozwańczych apostołów, przestępców, cudzołożników, biskupów. Niezależnie od ich ziemskiej pozycji, wszyscy staną przed tym tronem gotowi na sąd, dzieląc wspólny los. Wielu błędnie rozumie cel tego sądu, myśląc, że zadecyduje o tym, kto pójdzie do nieba, a kto do piekła. To nie tak. Sąd ten nie dotyczy zbawienia z uczynków, wręcz przeciwnie. Każdy czyn dokonany na ziemi zostanie zbadany.
Każdy grzech zostanie zbadany. Teoretycznie, ponieważ sąd ten następuje w wieczności, Bóg mógłby dokonać przeglądu życia każdej osoby ze szczegółami w czasie rzeczywistym. Bóg może potrzebować 24 godzin, aby zbadać 24 godziny lub tydzień, aby zbadać tydzień czyjegoś życia. Każda sekunda ich życia zostanie poddana przeglądowi i każdy będzie mógł to zobaczyć. Chociaż trudno powiedzieć, czy w tym środowisku będą istnieć emocje takie jak wstyd, jest prawdopodobne, że ludzie będą głęboko zszokowani tym, kim jest sędzia, tym samym Bogiem, którego odrzucili. Wyrok ten podkreśla krytyczną prawdę. Uczynki nie mogą zbawić. Gdyby zbawienie odbywało się przez uczynki, wielu mogłoby zdobyć drogę do nieba, ale same uczynki nie wystarczą. Tylko Jezus może zbawić. Refleksja nad tymi scenami musi nas głęboko poruszyć. Rozważ powagę stania przed Wszechmogącym, gdzie fasada tytułów i ziemskich osiągnięć zostanie zniszczona. Każdy, niezależnie od swojego statusu, stanie przed tą samą boską kontrolą. Strach przed Bogiem będzie namacalny nie tylko ze względu na Jego moc, ale także z powodu Jego świętości i prawości. Wyobraźcie sobie strach i zdumienie na twarzach zgromadzonych. Pastora, który głosił bez prawdziwej wiary, apostoła, który szukał sławy, a nie wiary, przestępcy, który żył bez skrupułów i biskupa, który służył bardziej z obowiązku niż z oddania. Wszyscy będą równi przed tronem w obliczu sprawiedliwego sądu Bożego. Ta scena uwydatnia ostateczną prawdę. Nasze ziemskie uczynki zostaną ujawnione, ale nie mogą zagwarantować nam zbawienia. Boża analiza każdego życia nie polega na porównywaniu dobra ze złem, ale na objawieniu prawdy, że tylko przez Jezusa Chrystusa możemy zostać zbawieni. Ta rzeczywistość powinna nas prowadzić do pilnego i szczerego życia w wierze, wiedząc, że nasze życie jest świadectwem dla otaczających nas ludzi. Musimy uznać wagę prawdziwej wiary i przemieniającej mocy Jezusa. Starajmy się prowadzić życie, które odzwierciedla nasze przywiązanie do Chrystusa, nie tylko słowami, ale także czynami. Nasze codzienne życie jest świadectwem dla otaczających nas osób, wpływających na rodzinę, przyjaciół, a nawet nieznajomych. Wyobraź sobie, że stoisz przed tronem i wiesz, że każda twoja myśl, słowo i czyn zostanie ujawniona. Powierzchowne aspekty życia, tytuły, osiągnięcia, status społeczny nie będą miały tu żadnej wartości. Liczy się tylko prawda o naszej relacji z Chrystusem. Powinno nas to motywować do życia autentycznego i wiernego, dbając o to, aby nasze działania były zgodne z naszymi przekonaniami. Na wielkim białym tronie różnorodność ludzkości będzie widoczna. Ludzie wszystkich narodów i środowisk, mówiący różnymi językami, staną przed tym samym Bożym Sądem. W tym globalnym zgromadzeniu będą znajdować się osoby, które pełniły różne funkcje, jedne szanowane, inne pogardzane. Jednak w tym momencie ziemskie rozróżnienia będą nieistotne. Liczy się twoja pozycja przed Bogiem, określona nie przez twoje czyny, ale przez twoją akceptację lub odrzucenie Jezusa Chrystusa. Ten pogląd na sąd otrzeźwia i przypomina nam, że szansa na zbawienie jest teraz, w tym życiu. Chociaż dobre uczynki są ważne, są one owocem prawdziwej wiary, a nie korzeniem zbawienia. Nasza relacja z Chrystusem musi być podstawą naszego życia i kierować naszymi działaniami i decyzjami. Często skupiamy się na widzialnych, namacalnych aspektach życia, jednak na wielkim białym tronie ujawniona zostanie niewidzialna prawda serca każdego człowieka. Podkreśla to, jak ważne jest uczciwe i celowe życie oraz dążenie do oddawania czci Bogu we wszystkim, co robimy. Nasze życie powinno odzwierciedlać przemieniającą moc Ewangelii, niosącej nadzieję i wskazującej innym na Chrystusa. Podejmij zobowiązanie już teraz, aby żyć pełnią życia w Chrystusie. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści, które będą budować twoją wiarę. Siejmy razem Bożą miłość i prawdę.